Witam moje kochane skorpiony. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze z okazji Waszych urodzin. Oczywiście część z Was już je miała. Um, moi kochani, to będzie czytanie jesienne. Um, czytanie, które będzie oczywiście skoncentrowane na sprawach romantycznych, bo na tym się w sumie skupiamy na tym kanale. Ale też zajrzymy w różne inne aspekty i będzie to czytanie właśnie na czas, na okres jesienny. Dużo się działo ostatnio, jeśli chodzi o astrologię i to na pewno będzie miało oddźwięk na najbliższe ileś miesięcy, tak? Była pełnia razem z ósmego listopada razem z zaćmieniem Księżyca, portal jedenaście jedenaście, no i na pewno jeszcze parę innych rzeczy. Nie jestem astrologiem, ale te wydarzenia na pewno miały, mają i mogą mieć w dalszym ciągu duży wpływ na to, co się dzieje teraz u Was i co może się zadziać później, tak? Na pewno jest to czas transformacji i na pewno jest to czas, um, gdzie różne rzeczy mogły być wyniesione na powierzchnię, które niekoniecznie są sympatyczne i może niekoniecznie chcemy w nie zaglądać, tak? Ale właśnie ono po, one po to wychodzą na powierzchnię, dają o sobie znać, żeby, um, żeby spojrzeć im w twarz, tak? <laughs> Żeby um, zagłębić się w coś, co e, często zamiatamy pod dywan e, lub rzeczy, które nie zostały uleczone i tak dalej. No i zobaczmy właśnie na jak ta transformacja, e, przez które przechodzimy cyklicznie oczywiście. I pamiętajcie, że zaćmienia mają oddźwięk na około sześciu miesięcy. Dlatego cały czas o tym mówię, mimo że to wydarzenie już miało miejsce. I zobaczmy właśnie, jakie transformacje będą dotyczyć Was, Was tutaj słuchających, tak? Bo jest to czytanie dla Was. No i zobaczmy, moi kochani, nie przedłużając. Um, Okej. Fajnie. Mm. Oj. Oj.
No dobrze, ogólna energia jest taka, którą tutaj już widzę na stole i zaraz będziemy oczywiście grzebać dalej, jest taka, że mam nadzieję, że widzicie wyraźnie, um, że tutaj sprawy um, przynależności do pewnej grupy lub zakładania rodziny lub właśnie rewidowania, jak aspekt rodzinny wygląda w moim życiu, tak? Czy może chcę zakładać rodzinę, czy coś jest nie tak w, w mojej rodzinie, tak? Którą, którą mam, są jakieś problemy, zaraz zobaczymy. To jest też oczywiście, jeśli chodzi o aspekt romantyczny, chęć zakładania rodziny na przykład, tak? Um, <laughs> Przepraszam, piesek do mnie przyszedł. No co, Luneczka? Mm, e, I co? I mm, tę energię e, zaraz tutaj, um, kurczę, mam nadzieję, że Wy widzicie, może... O, teraz chyba jest lepiej. Tę energię zaraz będziemy rozpatrywać, bo jest tutaj jakieś wydarzenie, które nie zupełnie ma, macie na nie wpływ, czyli jest to um, coś, co jest odgórnie jakby Wam pisane. I mam też energię um, osiągnięcia pewnego swojego celu, dążenia. Um, I teraz tak, coś może tutaj przeszkadzać właśnie w tym, żeby sprawy poszły do przodu, żeby w końcu osiągnąć ten cel, tak? Zamierzenie. I teraz tak, jest to coś, co Wam, co Was męczy głęboko na poziomie emocjonalnym, co nie, nie pozwala Wam właśnie rozwinąć skrzydeł i być prze, po prostu szczęśliwym na maksa, tak? W pewnym aspekcie. I oczywiście, jak powiedziałam, jest to czytanie, które się skupia na kwestiach romantycznych, więc może to być właśnie kwestia partnerska, że tutaj coś przeszkadza Wam w tym, żeby właśnie być usatysfakcjonowanym i szczęśliwym na tym poziomie partnerskim i właśnie tworzenia już rodziny. To już jest taki poważny związek, to już jest zamieszkiwanie razem, tak? To jest, może myślicie o wprowadzeniu się razem, jeżeli jesteście w związku, lub jeżeli nie jesteście w związku, to może macie po prostu już takie wołanie, um, że jest już czas na to, tak? Chcę się ustatkować, chcę założyć rodzinę lub przynajmniej zbudować sobie jakieś gniazdo, tak? Um, kochani moi, no i takie jest właśnie wasze y, zamierzenie, założenie i zobaczmy, y, Pogrzebmy teraz w tych energiach i zobaczmy, co jeszcze tutaj się ciekawego dowiemy. Mm, okej. <laughs> Niektórzy z Was po prostu dojrzewają, słuchajcie, do tego, żeby założyć rodzinę, żeby um, wprowadzić się razem, tak? Mo właśnie, żeby, może myśl, myślicie tutaj o dziecku, um, ale słuchajcie, mamy energię. Um, dla niektórych z Was przychodzi ktoś nowy, ktoś nowy, kto, kogo może poznacie online, tak? Może na jakiejś, um, <laughs> na jakimś portalu randkowym, oczywiście niekoniecznie, ale um, może e, ucząc się czegoś na jakimś kursie, czy na jakimś studiując, tam możecie tego kogoś poznać. W każdym bądź razie. Lub poznaliście e, właśnie tego kogoś, z kim jesteście, właśnie w taki sposób, na przykład online, i teraz chcecie mm, założyć rodzinę, tak? Zam- a lub zamieszkać razem, lub wziąć ślub. Um, bardzo ciekawa energia. Okej, um, zaraz do niej przejdę i z, um, jeszcze sobie rozłożę tutaj na energię tego jakby do, dobiegania do mety, tak? Um, wow. No dobrze. Okej. Słuchajcie, bardzo to jest specyficzny mm, em, scenariusz, bym powiedziała, ale tak. Em, ale spróbuję też go uogólnić, żebyście mogli go zaaplikować właśnie em, w, na, w swoją sytuację.
To, co ja tu widzę, to ta chęć właśnie, oczywiście tak, jest chęć, plan założenia rodziny, bycia żoną, bycia mężem, posiadania właśnie dzieci, tak? Zabawy już w dorosłe życie. O. I to jest wasz cel, tak? Co wam przeszkadza w tym, to jest to, co powiedziałam wcześniej, tak? Że coś na poziomie emocjonalnym, z czym nie możecie się uporać, e, wymaga, no właśnie, wymaga tego zajrzenia w to i dopracowania tego do końca, jakby e, zawiązania tych luźnych końców, e, dokończenia pewnego aspektu, który was męczy. I ten aspekt, słuchajcie, ma. Mm, jest to coś, co ma wspólnego z albo z odcięciem się od czegoś, lub zakończeniem czegoś, lub postawienia jasnych granic, tak? Um, ja jeszcze tutaj sobie może pomęczę. Przepraszam, pomęczę, podrążę. Jeszcze um, coś więcej poproszę. Ok. Ok. Mam wrażenie, że tu chodzi o, o to, jak wy myślicie o sobie, tak? W końcu zacznijcie myśleć o sobie, że nie myślcie o sobie, że wam czegoś brakuje, tak? Że jesteście mniejsi w jakimś sensie, porównując się z kimś, że e, nie wiem, że nie jesteście dość dobrzy. Em, mam tu aspekt po prostu równego przepływu. I teraz tak, może powinniście odciąć coś, co nie jest dla Was zdrowe, w takim sensie, że Wy wkładacie w to więcej energii niż to Wam oddaje. Oczywiście to może chodzić o osobę, to może chodzić o, chodzić o sytuację, tak? Um, może to być ktoś y, właśnie ze sfery romantycznej, kto Wam tutaj nie daje spokoju, um, dręczy Was bardzo, tak? Na poziomie takim głębokim, emocjonalnym i to Wam, to wam um, nie pozwala iść do przodu, nie pozwala realizować Waszych y, marzeń, tak? Um, Sprawia, że cały czas, powiedzmy, jesteście w miejscu takiego, takiej osoby początkującej, tak? I teraz pytanie, no właśnie, a chcielibyście już, już, już być w takim, w takim dojrzalszym etapie? I to można zaaplikować do każdej sfery życia, nie tylko romantycznej, nie tylko związku, tak? Może jesteście w związku, gdzie cały czas jesteście jakby na początku, że nie ma żadnego rozwoju, nie ma żadnego kolejnego etapu, tak? E, a nie ma dlatego, że jakby mogłoby być, ale sami siebie właśnie blokujecie, bo coś Wam przeszkadza. Coś Wam przeszkadza, żeby rozwinąć ten związek, w którym jesteście. E, ale może być też tak, że może jesteście w związku, w którym nie powinniście być na przykład. I może to jest, um, chodzi tutaj o to właśnie, że może tutaj trzeba ten związek odciąć, jeżeli on jest na przykład, jeżeli tu, jeżeli tu nie ma e, tego, co powinno być, że tak powiem, w tym związku, powiem ogólnie, dlatego że dla każdego z Was to może być coś innego, tak? Um, to może być nierówne traktowanie lub to może być brak czegoś, um, co byście chcieli dostać, a nie dostajecie. Um, no dobra, i, i jakby będziecie tutaj popchnięci do tego, jest to, yy, powiedzmy sobie, to jest teraz, wracamy do tej energii, o której powiedziałam, że jest coś, przed czym nie uciekniecie, tak? Um, I przed czym nie uciekniecie, to jest e, rozstrzygnięcie albo trójkowej energii, czyli może są trzy osoby zamieszane w ogóle w waszą romantyczną sytuację. Może trzeba jedną część odciąć, bo ta część nie pozwala wam, żeby iść z drugą częścią po prostu na całość. Um, I tutaj bardzo, tutaj po prostu będziecie musieli podjąć decyzję, bo na razie jesteście w takiej, ślizgacie się po prostu, tak? Um, udajecie, że nie trzeba podejmować żadnej decyzji. Natomiast, um, tak jak mówię, jest tutaj potrzeba, żeby postawić sprawę jasno, żeby przede wszystkim szczerze ze sobą porozmawiać, spojrzeć szczerze na wszystko ze sobą, yy, przepraszam, na rzeczy, właśnie przeanalizować je samemu ze sobą, tak? Nie samo oszukiwać się, tylko spojrzeć na rzeczy takimi, jakimi są, być ze sobą szczerym, przyznać się do czegoś, do czego nie chcecie się przyznać. E, bo to blokuje wasze szczęście właśnie. I tutaj mamy trzy puchary, tak? Szczęście, radochę.
Żeby właśnie to odblokować, trzeba tutaj podjąć jakąś decyzję. I to, jak mówię, to może być um, energia trzecia, która przeszkadza. I to niekoniecznie musi być trzecia osoba. To może być po prostu, tą energią może być cokolwiek. To może być przekonanie, tak? To może być jakaś rzecz z przeszłości, która Wam przeszkadza. Dla każdego z Was będzie to coś innego. Natomiast Wy tutaj dążycie, kochani moi, do celu, który możecie osiągnąć i być właśnie w tym miejscu, w którym chcecie być, Królowa Pentakli, czyli ktoś, kto em, jest na, że tak powiem, na topie swojego życia, na fali. Ktoś, kto jest e, usatysfakcjonowany po prostu z, e, ze swojego życia romantycznego lub jeżeli nie romantycznego, to jakiegokolwiek innego, tak? Może zawodowego. E, może jesteście w zawodzie, którego nie kochacie i nie możecie po prostu się rozwinąć do końca i trzeba podjąć decyzję, żeby zmienić, tak? Taki przykład. I teraz tak, w perspektywie jest, żeby, i teraz tak, żeby dotrzeć do tej, do tej mety, tak, czyli do waszego celu i tym celem, tak jak mówię, tutaj on jest symbolizowany przez królową Pentakli, czyli kogoś, kto ma status właśnie, nie wiem, żony, matki, um, ustabilizowanej sytuacji, tak, w związku, jeżeli mówimy o sprawach romantycznych. I czy, czy nawet właśnie, o, tak jak powiedziałam, matki, tak, płodność tu jest w ogóle, tak? Czyli taka fajny, zdrowy związek, który ma potencjał na rozwój, na, na, um, na trwałość długoletnią, tak? I teraz, żeby to osiągnąć, to tutaj znów musicie rozstrzygnąć coś, tak? Mamy tutaj kartę sprawiedliwości, podej- po, po, podjęcia jakiejś decyzji, tak? Zadecydowania o czymś ważnym. I to jest w waszej perspektywie. Jeżeli podejmiecie tę decyzję właśnie, to osiągniecie swój cel. Jeżeli spojrzycie w to, co was męczy i gnębi, i podejmiecie odpowiednie kroki, żeby mm, odpowiednio zadziałać, tak, wobec tego, co wam nie daje spokoju, kurczę, no to słuchajcie, macie przed sobą rozkwit sytuacji, tak? Rozkwit sytuacji. Słuchajcie, zaczynacie tutaj rozkład dwoma pucharami, miłość, e, e, bratnie dusze, tak? Um, Okej, no i słuchajcie, podsumowując już, zobaczmy, jakie jeszcze, jaka rada jest dla Was w obecnej sytuacji.
Okej, mamy tutaj fantazję, marzenia e, i może niektórzy z Was uciekają w te swoje fantazje, tak, wykreowali sobie fantazję i e, troszeczkę jakby zapomnieli, nie, przestali widzieć jasno fakty, tak? Okej, no i tu jest, że potrzeba właśnie czegoś uwolnienia, moi kochani, odblokowania, odblokowania czegoś może, co jest właśnie taką dziką energią drzemiącą w Was, której boi-, którą boicie się wypuścić. Em, która jest, może, może Was przerażać, bo może, nie wiem, może boicie się, że ludzie spojrzą na to, a no, będą krytykować na przykład, tak? To jest coś, co, na co sami boicie się spojrzeć, ale to jest część Was i musicie to jakby... Jest tutaj nawołanie do tego, żeby to przyjrzeć się temu, żeby wypuścić to i okiełznać to w pewien sposób, em, na zasadzie takiej, żeby chcieć zapoznać tę część siebie, tak? E, więc tutaj właśnie jest ta potrzeba, ogromna potrzeba uwolnienia się od pewnych, em, łańcuchów, które was, na was ciążą i które was, e, tutaj blokują, tak? E, I tak jak mówię, to może być uwolnienie się od przeszłości, uwolnienie się od związku, o, o którym nie możecie zapomnieć, lub o osobie, z którą chcielibyście być, a nie możecie zapomnieć. Em, na pewno jest coś, co musicie puścić, tak? Ale też, em, jeżeli to nie jest żadna osoba, to możliwe właśnie, że jest coś, co blokujecie, co jest wasze, co jest częścią was, czego boicie się dopuścić do głosu. Em, Okej, bardzo głęboka energia. No oczywiście niczego więcej się nie spodziewałam, niczego mniej się nie spodziewałam po skorpionach. <laughs> Kolor fioletowy, może nie wiem dlaczego, e, mówię, bo taką wiadomość dostaję. Kolor fioletowy może być Wam teraz, e, że tak powiem, pomocny, przyjazny. Możecie się czuć komfortowo w nim. E, jest to bardzo tajemniczy, to, mm, bardzo, jest to trochę tajemniczy, em, kolor, ale jest to kolor też właśnie po pierwsze czakry, em, korony, czyli tej bardzo wysokiej wibracji. Fiolet.
Mhm. I ten fiolet Was nawołuje, tak? Ta wyższa wibracja Was nawołuje, żebyście zaakceptowali siebie takimi, jakimi jesteście, żebyście dopuścili to coś, co tamujecie, do głosu, żeby się z tym zaznajomić, tak? Bo na razie to odpychacie, odpychacie to i nie wiecie, co macie z tym zrobić, ignorujecie to. A to, a to Wam będzie przeszkadzać, tak jak mówię, żeby po pierwsze, po pierwsze w Waszym osobistym rozwoju, tak, ale to sprawia, że możecie się pakować w związki, które właśnie nie są autentyczne, które nie są prawdziwe, które nie są w zgodzie z, z Waszym prawdziwym ja. Także tutaj jest nawołanie do tego, żebyście byli autentyczni wobec siebie. Tym cudownym akcentem. Em, bardzo emocjonalny, głęboki czas. Tu jest dużo nurkowania właśnie w głąb siebie. Em, kochani moi, tym pięknym akcentem, bo, bo jeżeli odpowiednio oczywiście na to spojrzycie, będziecie chcieli to em, po prostu ro-, rozpoznać, tak, zanurkować w to, to tylko mogą się piękne rzeczy z tego stworzyć, moi kochani. Tylko piękne rzeczy. Ale możliwe, że właśnie będą w-, em, wymagały różnych zmian w waszym życiu, e, ale to będą może niekoniecznie wygodne zmiany, ale jakże zmiany lepsze na, em, lepsze dla was, na lepsze jutro. <laughs> Co no? No, ja tego nie, nie zmyślam, słuchajcie, no i, wy, i co wypadła karta, która mówi o tym, że e, przyszłość rysuje się naprawdę w bardzo em, kolorowych em, barwach, tylko ważne jest, żebyście kroczyli drogą autentyczną dla was, tak? Żebyście nie zagubili się i nie robili rzeczy, bo e, społeczność tak, społeczeństwo tak chce, bo przyjaciele tak chcą, bo rodzina tak chce, bo nie wiem. Po prostu musicie zajrzeć w głąb siebie i e, odgrzebać autentyczną swoją osobę, która wam powie, czego chce. Em, no i mówię, no i, i przyszłość jest, przyszłość jest bardzo obiecująca. Ba-, e, w, w obfitość, jeśli chodzi właśnie o, słuchajcie, o romantyczny aspekt, tak? Żeby być w związku, o którym marzycie, który jest, który ma potencjał, który może się rozwinąć w coś fantastycznego. Em, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, e, i całuję. I jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego.